Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj mam urlop i stwierdziłam, że dopóki czegoś nie nagram, to nie będę potrafiła normalnie zacząć dnia, więc siadam tutaj do nagrywania. Mam Wam dużo do powiedzenia. W ogóle siadłam sobie tutaj ze słoikiem orzechów. Tutaj mam troszeczkę orzechów i tutaj mam dziadka do orzechów i będę sobie te orzechy obierać. Mam nadzieję, że nie będę Wam przeszkadzać. Mam jeszcze worek orzechów, które dostałam chyba rok temu i tam część, może z 30% jest już, nie nadaje się, po prostu wysuszyła się i już jest źle. Więc muszę po prostu zrobić tam porządek z tymi orzechami, bo szkoda, żeby się jeszcze tam więcej zmarnowało. Miałam się malować, ale stwierdziłam, że nie będę się jednak dzisiaj malować, bo słuchajcie, 3 tygodnie temu i 2 dni, 3 tygodnie temu i 2 dni, czyli to jest 23 dni temu, zagęszczałam sobie rzęsy u kosmetyczki i powiem Wam, <laughs> że no jakby z jednej strony nie żałuję, bo się cieszę, że to zrobiłam, bo dużo mi to radości dało, tak? Ale no nie wiem, czy Wy coś tutaj widzicie, troszeczkę się przerzedziło. Ja wiedziałam, że te rzęsy będą wypadać w ogóle, ale zaczęło mnie, no nie wiem, no od tygodnia tak jakoś tutaj boleć. Im bliżej nosa, to tym bardziej mnie bolało. W jednym miejscu już zobaczyłam, że zaczyna się powieka robić czerwona, więc mówię niedobrze. I słuchajcie, wydaje mi się, że te rzęsy, które miałam przyklejone, były za grube jednak, bo to były 0,15. Taki może bardziej naturalny look jest, jak jest 700, 800. No a ja tutaj miałam jednak 15, więc lepiej by było, gdyby były połowę chudsze, tak? Tak pani kosmetyczka zadecydowała, że tak będzie najlepiej. No ja też się na tym nie znałam, więc nie dociekałam tego, że a może lepiej cieńsze, bo pani też powiedziała, że jak robimy 1 do 1, to raczej robimy 0,15. No to mówię okej. No i słuchajcie, wydaje mi się, że one były zbyt ciężkie, one dalej są może zbyt ciężkie i dlatego mnie tam te moje rzęsy bolą i ja <laughs> już widzę, że ja stracę połowę swoich rzęs. Uśmiecham się, ale nie mam jej do śmiechu. Już dzisiaj rano próbowałam część tych rzęs, wzięłam oliwkę i po prostu próbowałam ten klej rozpuścić. Nie chcę iść do kosmetyczki, bo po prostu wolę zrobić to sama, delikatnie. Myślę, że efekt byłby identyczny. Naprawdę robię to bardzo powoli i staram się ocalić każdą moją rzęsę. Natomiast Ja kiedyś 6 lat temu nagrywałam film, w którym pewnie powiedziałam, że już nigdy nie zagęszczę sobie rzęs. Tam wymieniałam powody, dla których taka była moja decyzja i żałuję, że sobie tego filmu nie zobaczyłam przed tym, jak się umówiłam do kosmetyczki, bo może bym wtedy zmieniła decyzję i no teraz pewnie będę robić tak, że jak ściągnę te całe rzęsy, to zanim mi tam odrosną te moje rzęsy, to ja nie wiem, może z 2 tygodnie minie. Ale tutaj bardziej chodzi o już może nawet nie o ten wygląd, ale o zdrowie tych moich powiek, żeby tutaj się żaden jakiś stan zapalny nie robił. No, kiedyś byłam właśnie u kosmetyczki, gdzie zbyt blisko miałam te rzęsy skóry przyklejone i one mnie drażniły. Tutaj było to fajnie wykonane, bo był ten odstęp między powieką a końcówką tej sztucznej rzęsy, więc nic mnie nie kłuło. Ja wiem, że pani dawała 1 do 1, ale one się po prostu posklejały. Wydaje mi się, że chyba za szybko to pani zrobiła. Okej, rozładował mi się akumulator, sorry. Postanowiłam, że będę sobie teraz po prostu na pasku przyklejać rzęsy, bo kupiłam sobie ostatnio tam w Action jakieś. Jeszcze chciałabym kupić sobie w Action, widziałam takie na pasku magnetycznym rzęsy, więc coś takiego bym spróbowała też przetestować. Lepiej jest chyba faktycznie stosować takie rzęsy jednodniowe niż na dłuższy czas, chociaż te, które miałam teraz, idealnie by się sprawdziły, gdybym je na przykład zrobiła powiedzmy kilka dni przed wyjazdem gdzieś tam, wiecie, na jakieś baseny, na all inclusive. Natomiast mam nadzieję, <laughs> że już nigdy sobie tych rzęs zagęszczonych nie zrobię, jak już to tylko i wyłącznie takie jednodniowe na pasku, tak jak już powiedziałam. No, więc tak wygląda sytuacja. Słuchajcie, wiecie co, jak ja obieram te orzechy, to ja nie umiem się skupić na tym, co ja mówię, więc sobie jeszcze tylko tego jednego dokończę i będzie w porządku, bo już przed chwilą miałam jedną myśl, co tam chcę znowu powiedzieć i znowu zapomniałam. Po prostu skleroza. Zagęszczanie rzęs, ja rozumiem kobiety, które to robią, bo to jest naprawdę mega fajne, jak rano wstajesz i nie musisz się w ogóle malować, ale te zagęszczanie rzęs odebrało mi taką radość z zrobienia makijażu, ponieważ ja przestałam się malować, a ja po prostu uwielbiam się malować. Naprawdę, jak ja mogę sobie podkład nałożyć, cienie do powiek, tuszem do rzęs pomalować rzęsy, uwielbiam się malować i jak tutaj miałam te rzęsy zagęszczone, to ja w ogóle powiek nie malowałam, tylko troszeczkę podkładu czasami, a czasami w ogóle nic. I mnie to troszkę drażniło, że ja się nie maluję, bo no nie chciałam tutaj, wiecie, podrażniać tych rzęs jakimś tu eyelinerem, bo to trzeba później delikatnie to wszystko zmywać, więc jakby chyba dla mnie nie ma to sensu zagęszczać <laughs> sobie rzęsy, Mądry Polak po szkodzie. Także gdybym wam jeszcze kiedyś mówiła, że chcę sobie zagęścić rzęsy, to weźcie mi napiszcie w komentarzach, Sylwia, nie rób tego. No i też nie dziwię się temu, co pani powiedziała, że stałe klientki, które na początku chcą 1 do 1, a później robią 2 do 1, 3 do 1, nawet jakieś 8D, to ja się nie dziwię, że one robią taką dużą objętość, ponieważ zagęszczanie rzęs moim zdaniem chyba zawsze te rzęsy osłabia i tych rzęs naturalnych mamy mniej, więc trzeba nakleić, nie wiem, 3 rzęsy na jedną, żeby po prostu był ten efekt takiego wachlarza. Aha, no i właśnie jeszcze jedna rzecz, czas wykonania tego zabiegu. Pani zrobiła mi te rzęsy w godzinę 15 minut chyba, albo godzinę 10. Na stronie pisało, że tak 2 godziny 20 minut, więc jak całość zajęła godzinę 15, to wydaje mi się, że trochę za szybko, że to powinno się, ja to kiedyś widziałam na YouTubie gdzieś, jak to profesjonalnie robią, na jakichś szkoleniach chyba zostało to udokumentowane, nakręcone, że do każdej jednej rzęsy była naklejona kolejna rzęsa i nie wiem, może był jakiś czas odczekania, że te rzęsy się między sobą nie posklejały, a przede wszystkim jak ja tak grube rzęsy miałam przyklejone, to doszło do tego, że one miały jakby bardzo łatwą drogę ku temu, żeby się posklejać. Więc dlatego w niektórych miejscach mam po prostu kępki i patrzę sobie, no i nie wiem, czy ściągać je całe, czy co mam zrobić. Słuchajcie, stoję tutaj już kilka minut i próbuję tylko pozbyć się tych rzęs, które tutaj były bliżej nosa. I naprawdę mnie to tak boli. Ja tutaj mam jakieś takie podrażnienie, no że to jest coś strasznego, boli bardzo. I no już widzę, to oko tutaj jest czerwone, nawet lekko napuchnięte. I w ogóle dajcie mi znać, dziewczyny, które regularnie sobie zagęszczają rzęsy, bo ja nigdy nie miałam takiego doświadczenia, że zagęściłam rzęsy i poszłam ponownie do kosmetyczki, żeby je uzupełnić. Jak to jest? Czy pani kosmetyczka faktycznie tylko uzupełnia? Czy ona jak widzi, że te rzęsy już ledwo co się trzymają, to ściąga wszystko i na nowo to robi? Bo no w moim przypadku to ja tutaj uważam, że tu właściwie większość byłaby do ściągnięcia. No i po 3 tygodniach powinno się iść na uzupełnianie rzęs. Ja cię kręcę, jak to boli. No i wydaje mi się, że u mnie by trzeba było naprawdę wszystko ściągnąć. Może kilka rzęs tutaj się dobrze trzyma, ale jak mam taki tutaj stan, powiedzmy, zapalny, no bo jak jest czerwony, no to nie ma co ukrywać. No to może pani kosmetyczka w ogóle by się nie zgodziła, taka profesjonalna pani kosmetyczka by się nie zgodziła na ponowne zagęszczanie. Boże, widzicie? Znaczy ja głupio się pytam, czy widzicie, jak ja tutaj mam czerwone wszystko. I ja chcę się pozbyć. Ała!
Tylko tego, co ja tutaj mam. Tu jest taka jedna kępka. No nie mogę, po prostu to... Ja nie chcę wam tutaj życia obrzydzać. No zrobił się stan zapalny, także kaszana. Okej, już nie będę wam tutaj truła o tych rzęsach. Chciałam wam powiedzieć <laughs> jeszcze kilka rzeczy. Dzisiaj będę robiła chlebek i jestem bardzo podekscytowana tym faktem. I jeszcze jedna rzecz. Ja powinnam sobie wszystko na kartce pisać, bo ja później chcę coś powiedzieć i ja zapominam. Jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, jestem w domu i serducho mnie boli, ale zaprowadziłam moje dziecko do żłobka, ponieważ ogółem nie chcę robić takich przerw, że dziecko jest dłużej w domu, bo później powrót do żłobka jest trudniejszy i dziecko płacze, więc uważam, że musi być zachowana ta regularność. Natomiast mam takie wyrzuty sumienia, że zaprowadziłam dziecko do żłobka, a sama siedzę w domu. No potrzebuję tego, żeby tutaj posiedzieć w tym domu sama, bo przy dziecku to ja już tutaj 10 razy bym przerwała nagrywanie, albo już dziecko by mi aparat <laughs> zabrało, a tak to mogę sobie posprzątać. Przed chwilą jeszcze byłam śmieci wyrzucić, bo dzisiaj akurat przyjeżdża śmieciarka. Jejku, ja już 10 minut mówię. Jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, podjęłam ostatnio decyzję, że będę zapuszczać włosy. Bardzo mi się jednak zapragnęło tych długich włosów. Natomiast jak nagrałam ostatnio film z salonu, widziałam, że dużo z Was go oglądało, także cieszę się, że oglądaliście. To tak sobie pomyślałam, jak tam te włosy miałam ułożone dosyć fajnie wyprostowane, to że dobrze jest mi w tych krótkich włosach. No ja naprawdę się dobrze w nich czuję, fajnie w nich wyglądam, ale tęsknię za tymi długimi włosami i nie wiem, a może sobie też przyczepić <laughs> jakieś pasma, żeby mieć długie, tylko musiałabym znaleźć taki sam kolor, jak ja mam. Ciekawa jestem, czy na przykład za 3 lata będę tutaj siedziała z długimi włosami. To by był hit, wow, jak ja bym znowu miała długie włosy. To by było super, tylko że teraz, gdybym zapuszczała włosy totalnie na luzie, bez żadnego pośpiechu, końcówki byłyby regularnie podcinane, żeby nie doprowadzić do tego, co było kilka lat temu, gdy te włosy na siłę zapuszczałam i im niżej, tym były rzadsze, więc tutaj myślę, że zrobiłabym to dużo spokojniej, z regularnym podcinaniem. Ja w ogóle mam tak, że jak mam coś w ręce, to uwielbiam się tym bawić. To nie jest tak, że ja się stresuję. Wiem, co chciałam wam jeszcze powiedzieć, bo to jest po prostu mistrzostwo świata. Mam tutaj to oświetlenie jakby nie nakierowane centralnie na mnie.
Boże, jakie to jest piękne! Widzicie to? Dostałam od mojej koleżanki. Ja po prostu czuję się wyróżniona, bo to jest arcydzieło. No ja po prostu jestem w ciężkim szoku. Moja koleżanka mnie zaskoczyła. To jest tak, że nie wiem, się tutaj dmucha, czy suszarką się rozprowadza, pracuje z tym obrazem. No to jest coś cudownego. W ogóle te kolory, no nie wiem, no widzicie to? Tutaj troszeczkę jakby one są bardziej natężone w tej kamerze. Natomiast to jest arcydzieło. Ja się dziwię, że ja po prostu takie arcydzieło dostałam, bo mówię do koleżanki, że naprawdę przecież to jest cudo, to jest piękne i że ja zasłużyłam na coś takiego, bardzo dziękuję, jeżeli oglądasz. Z tego miejsca bardzo jeszcze raz dziękuję. Także ja go chyba powieszę w garderobie u siebie. Będę robiła sama chlebek. Mam tu już ciasto, które już mi wyrosło. Podzieliłam je na dwie części i będę formowała teraz dwa bochenki, bo z tego przepisu, co znalazłam na jakiejś stronce, wrzucę Wam link do tego przepisu. To właśnie robi się od razu dwa bochenki, jeden się mrozi, a drugi się na bieżąco je. Dlaczego tak? Bo jest przy tym tyle samo roboty, co przy jednym i można po prostu jakby być do przodu o jeden bochenek. W ogóle jak to znalazłam, wpisałam przepis na chleb jak z piekarni. No i coś mi tam wyskoczyło w internecie, w wyszukiwarce. Przy chlebku trzeba bardzo długo czekać, aż wyrośnie godzinkę, później uformuję ten chlebek, znowu godzinkę, aż wyrośnie i dopiero wtedy wkładam do piekarnika. A gdybym jeszcze więcej czekała, to ten chleb uważam, że będzie jeszcze bardziej taki puszysty, nie będzie taki zbity. Także działamy. No i tutaj mam dwa bochenki, zobaczcie, wyszły niezbyt duże, taka jest moja dłoń, ale one przez godzinkę będą jeszcze rosły. I tu w niektórych miejscach przebijają się orzechy i słonecznik, bo po prostu sobie lubię dodać do chlebka coś dodatkowego. Przygotowałam jeszcze coś takiego. W przepisie jest napisane, że to jest pomada, czyli po prostu coś takiego do posmarowania. Tu jest woda, mąka i sól. Niestety zrobiły mi się grudki, no ale już trudno. No i powiem Wam, że mega fajnie się czuję, że robię sobie własny chlebek.
No i okej, jak już ten chlebek mamy gotowy i jeżeli Wam się podobał mój przegadany vlog, to zachęcam Was do zostawiania mi kciuków w górę, zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!